Witajcie, witajcie, kochani moi lubi przyjaciele. Serdecznie zapraszam Was na mój kanał Kuchnia na Wesoło Babusi Marusi. Kochani moi, tu jest pięknie w Szczecinie. I na Wale Chrobrego jest pięknie. Tylko się nie chce tak daleko iść, kawałek spory. Jakby nie ta ostryga moja na paluszku prawej nogi, przedostatni paluszek tak zawsze boli, piecze. Kochani. A, jeszcze pracownicy pracują tutaj, oni mają i drugą zmianę. Woda dzisiaj faluje, ale tak spokojniej bardziej. Bo wczoraj jak my szli na te ryby niby, <laughs> no to mocniej falowała i nie bierze wtedy pewnie ryb. Dzisiaj słoneczny, piękny dzień, cały dzień. Można gdzieś iść, no ale jak człowiek idzie do pracy, przychodzi zmęczony, to on chce, kochani, zjeść obiad. A Darek jeszcze kotleciki smażył. Kochani, ja bułki nie mogła znaleźć. No, kochani, ja w gości trafiam tutaj czas od czasu, a on teraz nowe mieszkanie dostał, to już i nie znam, gdzie to u niego. Już teraz troszkę zapoznałam się, już będę wiedziała. Nie wiem. Z jednego boku już do domu chcę, może jutro do domu pojadę, a może jeszcze mu pierogów zrobię paru, nie wiem. W sumie Wiktor sobie świetnie radzi beze mnie, on już dorosły przystojniak u mnie wyrósł. Mężczyzna, także ja mogłaby być ile chcę. No od czegoś moje serduszko niespokojne. Czegoś trwoga na moim serduszku, kochani. Czegoś nie tak jest, jakby mi się chciało. I sama nawet nie wiem, czego mnie by się chciało. Patrzcie, jakie, jakie niebo piękne, jakie chmury białe. Nie wiem, kochani moje, życie to taka sztuka. Mamy jedno, chce się drugiego, mamy drugie, chce się trzeciego.